Aniołki, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Karty na Miłość. Mamy już środę. Środę, kochani, dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Chciałabym Wam przekazać pewne informacje z kart Tarota, z kart Mistycznej Mądrości. Tak się zawiesiłam, no ale wiadomo. Dzisiaj mamy nów, kochani, nów księżyca i wiem, że inni, tak jak ja, też mają problem z tym, żeby się wyspać, żeby w ogóle zasnąć. Śnią różne dziwne rzeczy. Niektórzy mają też różne inne sytuacje z różnymi osobami, tak. Wiem, bo, bo mówicie, że jak się zbliża nów, to no właśnie. <clears throat> Kochani, jedna z moich największych talii, zresztą ukochanych. Mhm. Jeszcze sobie tylko przełożę. Kto tam ma dzisiaj imieninki? Czekajcie, zobaczę, kto ma imieninki według kalendarza. Zdzisława i Franciszka. No i wodniki, kochane, wszystkiego najlepszego, aniołki, dla Was. Zdrówka przede wszystkim. No, reszta jest nieważna. Reszta, reszta się ułoży. Jak jest zdrowie, to jest chęć. To jest możliwość pracować. Jak jest zdrowie, to są wszystkie możliwości i drogi otwarte. A jak nie ma zdrowia, to nie ma nic. Wystarczy, że ktoś w rodzinie zachoruje. Nie? Kochani urodzinowi, imieninowi, oto przekaz dla Was. Kładę go z tej strony talii, z lewej. A Wy, moje aniołki, proszę uprzejmie, do wyboru trzy. Tak sobie postanowiłam. Może macie ochotę na dwie karty. Proszę uprzejmie. I ja wybieram trzecią. Ja wybieram trzecią. Jestem ciekawa, co Wy wybierzecie. Rycerz kielichów. W tą środę, środunię, Będziecie zadowoleni. Będziecie zadowoleni za sprawą osób, które będziecie spotykać na swojej drodze. Będziecie spotykać dobre osoby. Te propozycje, mm, rozmowy, przepraszam, one będą bardzo uprzejme, bardzo miłe, bardzo elokwentne. Sprawdzajcie sobie es em eski, bo ktoś chce napisać coś miłego. Tutaj na tej karcie, kochani, są te dwa gołąbki i on jej śpiewa jakąś serenadę. Wiecie, co mi przyszło do głowy? Że ktoś z Was może dzisiaj spotkać miłość. Osobę, która będzie przyjacielem. Osobę, która nam pomoże. Powie radosne nowinę. Szczęście, które myśleliśmy, że, że już tak, tak dobrze nie będzie i tak miło. A w tej karcie zobaczycie światełko w tunelu, zobaczycie szansę dzisiaj, zobaczycie możliwości. Rycerz kielichów jest romantykiem. Możecie napisać dzisiaj piękne wiersze, słowa do piosenki. Możecie coś stworzyć pięknego, czy to rękoma, czy możecie kupić dzisiaj rzecz, która będzie przepiękna, będziecie w niej wyglądać przepięknie, jeżeli to jest rzecz do ubrania. Usłyszycie przeprosiny, usłyszycie miłe słowa, usłyszycie zaproszenie na randkę. No niedługo mamy przecież walentynki, więc może ten cichy wielbiciel się odezwie. Ja chcę tylko podpatrzeć, co mamy pod spodem. Mhm. Słuchajcie, czas najwyższy zapomnieć o kimś z przeszłości, wyleczyć się i wy się wyleczycie za sprawą innych osób. Czy to będzie przyjaciółka, czy to będzie koleżanka, kolega. Osoba, która powie ci, że na świecie jest dużo, dużo innych osób, które możesz poznać. Musisz tylko zaufać, przestać rozpaczać. I ja bym przeszłość zostawiła, bo przeszłość um, wpływa na twoją teraźniejszość, że nie umiesz się uśmiechać.
Jeżeli dzisiaj pracujecie, to będziecie bardzo zadowoleni z klientów, z dochodów, przychodów. Ci, którzy szukają pracy, to <laughs> możecie znaleźć pracę swoich marzeń. Ale uważajcie, kogo dzisiaj mijacie też w miejscu pracy, bo <laughs> może nawet nie zauważyliście, że ktoś do Was ma słabość. Mam wrażenie, że dzisiaj będziemy rozmawiać uczciwie, szczerze, patrząc sobie w oczy. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy będziemy łagodni, będziemy serdeczni, będziemy gruchać sobie. Także może wasza osoba zrobi romantyczną kolację, może macie rocznicę, a może trzeba właśnie zaproponować, żeby tej osobie przypomnieć, że jest coś takiego jak rocznica. Spędźcie ją w miłej, sympatycznej atmosferze. Kochani urodzinowi i imieninowi, zmysłowość dla Was. Wyraźcie swoją zmysłowość. Jedyneczki. Kto wybrał kartę z numerem jeden? Świętowanie, proszę bardzo. Odpręż się i baw się dobrze. Dwójeczki. Gołąb. Uwierz i zaufaj. Karta z numerem trzy. Kto wybrał tak jak ja? Krocząc naprzód. Przygotuj się na pozytywną zmianę. No i tą pozytywną zmianę też widzimy w tej karcie, kochani. Dla niektórych będzie wiele szans, wiele pokus, wiele możliwości. Tutaj mamy dużo kolorów dla czytania. Dzisiaj ktoś zdecyduje, ktoś wybierze. Dzisiaj ktoś, ktoś się zakocha w naszym spojrzeniu, w naszej pracy. Kochani, wszystko przed nami. Spokojnego dnia Wam życzę. Dużo zdrowia, miłości, tego rycerza na białym koniu, tego spokoju. Bo to jest tak spokojna karta, te gołąbki, które tutaj, kochani, są.
Dajemy bez problemu, otrzymujemy bez proszenia. I u wielu z Was zobaczyłam uśmiech dzisiaj na twarzy. Nawet jeżeli ostatnio cały czas płakaliście, czy płaczecie, nawet jeżeli macie trudności finansowe, to wszystko będzie dobrze. Fajny ten dzień jest, piękny. Niech taka środa będzie zawsze. Lubię, jak są ładne karty. Ale wiecie, nic nie trwa wiecznie. I wy to chyba wiecie najlepiej. Prawda? Wszystkiego dobrego, skarby. Do zobaczenia, do, do usłyszenia miałam powiedzieć.